Tak więc dzisiaj testujemy silnik Haswing Protaur 65 lbs. Sprzedałem swój stary silnik Haswing Osapian 40 lbs i zainwestowałem w trochę mocniejszy z myślą o tym, aby móc sobie sprawniej wywozić zestawy sumowe na Odrze czy na Warcie. Ewentualnie dopłynąć kilkaset metrów w górę z miejsca wodowania do miejsca łowienia. No byłem przekonany, że ten silnik będzie troszkę mocniej ciągnął ten ponton 2,20. Tym bardziej, że jestem sam i niezaładowany, no ale no na Warcie uciąg jest dosyć silny, więc silnik ma prawo troszkę zamulać. Nie jest jakiś słaby, aczkolwiek no odcinek 300-400 metrów płynę już jakieś 10 minut. No więc tempo 2 metry na sekundę max. Kombinuję z różnym kątem ustawienia śruby, żeby zwiększyć ciąg. No nie widzę, żeby dawało to jakiś efekt. No w każdym razie da się nim w miarę sprawnie płynąć pod prąd, więc jestem dobrej myśli co do sezonu sumowego. No myślę, że się nada. Płyniemy właśnie na miejscówkę sumową, zobaczyć, jak wygląda rozkład głębokości, gdyż zamierzam tutaj przypłynąć właśnie jakoś w lipcu z żywcami i zasadzić się na sporego suma. Miejsce wygląda fajnie, bo jest to zakręt, bardzo ciekawy zakręt, skarpa piaszczysta z powalonymi do wody drzewami, rozmyte główki. Tak więc wydaje mi się, że czaić się może tutaj fajny sum. Zaraz zobaczycie, jak wygląda miejsce. Tymczasem ja się pobawię jeszcze troszkę silnikiem. No niestety miejsca nie uda się wysądować, gdyż wędkują tam jacyś panowie. Więc może innym razem. Spływam sobie teraz spokojnie, sprawdzam, jak wygląda dno. Jak widzicie, Warta nie jest rzeką głęboką. Mniej więcej ta sama głębokość na całej szerokości. No wiadomo, że przy brzegach jest trochę płycej, ale jakichś wybitnych dołów to tutaj nie ma.
Czasami na zakrętach zdarzają się dosyć głębokie dołki za główkami. Myślę, że Wam jeden pokażę, jak dopłyniemy do niego. Około 5 metrów. Tam też na pewno w lipcu sobie spoczywa jakiś sum. Kancik.